Witajcie, moi drodzy. Kilka dni temu wpadł mi w oko intrygujący zwiastun Ark Aquatica. Dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, to dodatek do survivalowej gry akcji Ark Survival Evolved. Przyznam, że gry survivalowe zwykle nie są moim pierwszym wyborem, ale tym razem coś przyciągnęło moją uwagę. I nie, nie chodzi o zapierający dech w piersiach gameplay, next-genową grafikę czy wciągającą fabułę. Cały szum wywołał sam zwiastun, który, uwaga, w dużej części został stworzony przy użyciu sztucznej inteligencji. W mgnieniu oka zwiastun ten zyskał ogromną popularność, ale nie dlatego, że był perfekcyjnie wykonany, czy że dzieło A I zachwyciło tłumy. Wręcz przeciwnie, wyglądał fatalnie i był pełen błędów. To skłoniło mnie do głębszej refleksji. Żyjemy w czasach, gdy sztuczna inteligencja rozwija się w zawrotnym tempie. Niemal codziennie słyszymy o nowych narzędziach A I albo ulepszeniach tych już istniejących. Jak to wszystko wpływa na rynek gier? Czy jest to zmiana na lepsze, czy może jednak niesie więcej negatywnych skutków? O tym właśnie chcę dzisiaj z wami porozmawiać. Jesteście gotowi? No to zaczynajmy. Na początek zerknijmy na sam zwiastun Ark Aquatica, o którym wspominałam. Nie jest długi, więc spokojnie damy radę go razem przejrzeć. Podczas oglądania pokażę Wam kilka najbardziej widocznych błędów, glitchy i zniekształceń, które rzuciły mi się w oczy. Będę robiła krótkie pauzy, żeby wskazać na ekranie, co jest nie tak i na co warto zwrócić uwagę. Nie pokażę wszystkiego, bo tych wpadek jest po prostu za dużo, ale wybrane przykłady świetnie pokażą, jak bardzo ten zwiastun jest niedopracowany. A przy okazji policzymy, ile takich błędów uda nam się wychwycić. To do dzieła.
What the fuck is this?
I don't know.
Tak jak widzieliście, miało być epicko, a wyszło, powiedzmy, że dość komicznie. Dla mnie to wygląda jak pierwsza robocza wersja projektu, a nie coś, co powinno trafić do sieci jako oficjalny zwiastun gry. Ale wiecie, co mnie najbardziej zastanawia? Zanim ten trailer został opublikowany, ktoś musiał go obejrzeć, ocenić i powiedzieć: tak, to jest idealne, dajemy to.
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
Jeśli zastanawiacie się, dlaczego w ogóle ktoś wpadł na taki pomysł, to pewnie, jak w większości tego typu przypadków, chodziło o pieniądze. A I może być szybsze i tańsze niż zatrudnianie animatorów czy artystów, zwłaszcza dla mniejszych firm pokroju Snail Games. Ale tutaj ewidentnie ktoś poszedł na skróty po całości. Osoba przygotowująca ten zwiastun moim zdaniem nie miała pojęcia, co robi, albo robiła to po raz pierwszy. Trailer Ark Aquatica to ostrzeżenie. Bez pomysłu i kontroli A I może narobić więcej szkody niż pożytku. Jak możecie się domyślić, fani gry nie byli zachwyceni. Jeśli zajrzycie do sekcji komentarzy pod tym zwiastunem, zobaczycie, że ludzie dosłownie roznieśli go w pył. I szczerze, mają do tego pełne prawo. A co sądzicie o grach w całości generowanych przez sztuczną inteligencję? Brzmi jak coś rodem z filmów science fiction, prawda? Chciałabym opowiedzieć Wam o dwóch takich projektach, które wzbudziły sporo emocji. A I Minecraft od firmy Oasis oraz Quake dwa od Microsoftu. Zacznijmy od Oasis, które promowano jako pioniera w tej dziedzinie. Na stronie Oasis wita nas obiecujący opis. Wkrocz do pierwszej gry w pełni generowanej przez A I, gdzie każda klatka powstaje w czasie rzeczywistym. Buduj, eksploruj i odkrywaj świat napędzany sztuczną inteligencją. Brzmi to intrygująco, prawda? Szczególnie zachęcająco wypadają również komentarze graczy, którzy piszą, że to niesamowite doświadczenie, pokazujące moc A I w czasie rzeczywistym, czy pierwszy grywalny, otwarty model sztucznej inteligencji. Niestety rzeczywistość nie do końca dorównuje tym entuzjastycznym opiniom. A I Minecraft bardziej przypomina technologiczną demonstrację niż pełnoprawną grę.
Obiekty znikają, gdy odwracasz wzrok. Animacje zacinają się, a świat czasem zamienia się w chaotyczną plątaninę pikseli. Choć pomysł jest fascynujący, całość bardziej frustruje niż sprawia frajdę. Zastanawiam się, czy nie lepiej byłoby dopracować ten projekt przed premierą. A co z Microsoftem? Firma postanowiła pokazać, że przyszłość zmierza w stronę gier generowanych przez A I, prezentując nową wersję Quake dwa generowaną w locie, bez tradycyjnego silnika graficznego. Brzmi jak przełom, ale efekt końcowy pozostawia sporo do życzenia. Animacje są sztywne, rozgrywka się tnie, a na dodatek największy problem to przeciwnicy. A I czasem o nich zapomina, przez co znikają lub zlewają się z otoczeniem, gdy tylko odwrócimy wzrok. Kolejny raz otrzymujemy bardziej pokaz technologii niż coś, w co chcielibyśmy zagrać. Technologia gier w pełni generowanych przez sztuczną inteligencję, jak pokazują przykłady A I Minecraft czy Quake dwa, znajduje się obecnie na bardzo wczesnym etapie rozwoju. Projekty, choć fascynujące w założeniach, nie spełniają jeszcze podstawowych oczekiwań. Borykają się z problemami technicznymi, takimi jak znikające obiekty, zacinające się animacje czy chaotyczne światy. Zamiast pełnoprawnych gier otrzymujemy bardziej eksperymenty, które pokazują potencjał, ale nie dostarczają satysfakcjonującej rozgrywki. Spójrzmy na to z szerszej perspektywy. U podstaw leżą poważne wyzwania etyczne, które musimy rozważyć, gdy A I staje się integralną częścią tworzenia gier. Jednym z największych zmartwień jest wpływ A I na zatrudnienie w branży. Jak widzimy w przypadku aktorów głosowych i artystów motion capture, A I może potencjalnie zastąpić ludzką pracę. Na przykład Ashly Burch, znana z roli Aloy w serii Horizon, wyraziła obawy, że A I może odtwarzać głosy i występy aktorów bez ich zgody, co zagraża ich karierom. Strajk SAG-AFTRA, amerykańskiego związku zawodowego, jest odpowiedzią na te obawy. Żądają oni ochrony praw aktorów przed nieautoryzowanym użyciem ich wizerunku. Nie oznacza to, że A I w grach jest z gruntu złe. Odpowiednio wykorzystane może wzbogacić nasze doświadczenia, na przykład tworząc bardziej dynamiczne światy jak w grach R P G, gdzie A I pozwala na większą swobodę wyboru, czy wspierając deweloperów w prototypowaniu, co pozwala im skupić się na kreatywnych aspektach projektowania. Jednak, aby to osiągnąć, branża musi przyjąć odpowiedzialne praktyki. Na poziomie regulacyjnym w Europie trwają prace nad A I Act, który ma wprowadzić większą przejrzystość i odpowiedzialność w stosowaniu A I, w tym w grach. W Stanach Zjednoczonych Tennessee's ELVIS Act chroni artystów przed nieautoryzowanym użyciem ich głosów, co jest krokiem w dobrym kierunku. Poruszmy teraz kwestię, którą na pewno dobrze znacie – skiny w grach. Wiecie, te kosmetyczne dodatki, za które gracze płacą w grach takich jak Fortnite, Apex Legends, Counter-Strike, Diablo cztery czy wielu innych grach.
Wyobraźcie sobie, że przestają je tworzyć artyści, a zaczyna robić to sztuczna inteligencja. Taki skin ląduje w płatnej przepustce sezonowej czy jako osobny element do nabycia w growym sklepiku za realne pieniądze. A I może wygenerować sto, tysiąc, a nawet dziesięć tysięcy różnych tematycznych skinów w ciągu kilku godzin, które potem są sprzedawane przez cały rok. Firma nie musi zatrudniać artystów, ponosić dodatkowych kosztów, ani tracić czasu na czekanie. Ma gotowy produkt w kilka chwil, a odróżnienie, czy stworzył go człowiek, czy maszyna, staje się coraz trudniejsze. To niewątpliwie kolejny obszar, który może być nadużywany przez firmy, by zarobić na grze jeszcze więcej, jak najniższym kosztem. Przykładem może być przypadek Activision, które wprowadziło skiny generowane przez A I w Call of Duty Modern Warfare trzy, co spotkało się z krytyką fanów za brak autentyczności i etyczne wątpliwości. No i dochodzimy do sedna sprawy. Gdzie kończy się chciwość? Korporacje widzą w A I sposób na cięcie kosztów i pompowanie zysków, ale często robią to kosztem artystów i graczy. A I powinno wspierać gry i sztukę, a nie je zastępować. Bez regulacji robi się niebezpiecznie. Aktorzy tracą kontrolę nad swoimi głosami czy wizerunkiem, gracze czują się manipulowani, a jakość gier z roku na rok spada coraz bardziej. Na szczęście coś się rusza. Wspomniane regulacje, takie jak ELVIS Act czy A I Act, to początek. Regulacje i branża musi jednak działać szybciej, by zapewnić, że A I będzie narzędziem wspierającym kreatywność, a nie tylko maszynką do zarabiania pieniędzy. Podsumowując, moim zdaniem stosowanie A I w grach to miecz obosieczny. Z jednej strony daje niesamowite możliwości, dynamiczne światy, personalizowane doświadczenia, nowe formy interakcji. Z drugiej strony, bez jasnych zasad może stać się narzędziem do wyzysku. Aktorzy głosowi walczą o swoje prawa, bo nikt nie chce, by jego głos był używany bez zgody. My, gracze, też mamy prawo wymagać, żeby gry były czymś więcej niż maszynką do zarabiania pieniędzy. Za kilka lat A I może zrewolucjonizować gry, ale tylko jeśli znajdzie się ktoś, kto przestanie stawiać zysk ponad wszystko. Dlatego bądźmy czujni, czytajmy umowy, wspierajmy aktorów i nie dajmy się wciągnąć w pułapkę mikrotransakcji. Co o tym myślicie? Czy A I w grach to przyszłość, którą chcecie zobaczyć, czy raczej coś, co budzi wasz niepokój? Dajcie znać w komentarzach, z chęcią poznam wasze zdanie. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla was pomocny. Jeśli tak, polubcie go i zasubskrybujcie kanał, aby być na bieżąco. Dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dnia i do zobaczenia w kolejnych materiałach.